Drodzy współmieszkańcy Hamburga, jesteśmy wolontariuszami projektu Emigranci dla Emigrantów, w skrócie zwanym MiMi Hamburg. Informujemy i pomagamy w sprawach ochrony zdrowia i problemów familijnych. W drugim z kolei wideo pragniemy zapoznać Państwa z nowymi ustaleniami i regulacjami naszego życia z wirusem COVID-19, które weszły w życie 13 maja. W dalszym ciągu obowiązuje nas noszenie masek higienicznych w sklepach, urzędach i środkach komunikacji miejskiej, jak też zachowanie tak zwanego społecznej odległości 1,5 metra w kontaktach z współmieszkańcami, jak też konieczność częstego mycia rąk, a już na pewno po powrocie do domu. Od zaraz macie prawo spotykać się Państwo w większym gronie rodzinnym, jeżeli mieszkacie we wspólnym mieszkaniu, ale również można spotkać się ze znajomymi i przyjaciółmi wspólnie w przestrzeni otwartej w ilości nie większej niż 10 osób. Sklepy i restauracje są znowu otwarte, ale tam też obowiązuje zachowanie półmetrowej odległości w kontaktach, a w kontaktach z obsługą zakładanie masek higienicznych. W przestrzeni otwartej możemy uprawiać też sporty, unikając kontaktów z innymi osobami w odległości nie mniejszej niż 1,5 metra. Szkoły poinformują Państwa o tym, czy dla Waszych dzieci zaczęły już zajęcia. Przedszkola podjęły już opiekę nad dziećmi, których rodzice muszą zająć się pracą zawodową. Opieka ta ustalana jest zgodnie z potrzebami rodziców i odbywa się w określonych godzinach. Proszę zapytać w przedszkolu, jeśli istnieje pilna potrzeba powierzenia opieki nad waszymi dziećmi. Od 18 maja wszystkie dzieci w wieku 5 do 6 lat znowu będą uczestniczyć w zajęciach przedszkolnych w swoich przedszkolach. Place zabaw znów są dostępne dla dzieci, jak i zabawy i spacery w parkach i na ulicy. Instytucje organizujące zajęcia w zakresie kursów języków obcych i kursy integracyjne z zachowaniem przepisów higieny mogą prowadzić swoje zajęcia. Proszę zaczerpnąć informacji o interesujących Państwa kursach na stronach internetowych. Zakłady fryzjerskie od 4 maja polecają swoje usługi, a w niektórych dzielnicach otwarte są też studia kosmetyczne i studia manikiru.
Nie wiemy jeszcze, jakie przepisy zostaną wkrótce zmienione, lecz ta niepewność powoduje u nas, u wielu ludzi, spory niepokój. Jeżeli jesteście w grupie podwyższonego ryzyka, potrzebujecie wsparcia, informacji lub konkretnej pomocy, przygotowany jest na tą okazję tak zwany senioren numer, to znaczy numer telefonu 040 42 82 88 000, powtarzam, 040 42 82 88 000, na które w wyżej wymienionych sprawach możecie dzwonić codziennie w godzinach od 7 do 19. Dlatego tak ważna jest wzajemna pomoc i spokój, który wspierać należy naszych bliskich. Jeżeli w waszej rodzinie dochodzi do sytuacji stresowych, nieporozumień, a nawet przemocy, skorzystajcie z naszej pomocy i doradztwa w waszych ojczystych językach. Oferta ta dotyczy całego Hamburga. Nasze informacje i propozycje znajdziecie łatwo na naszej stronie internetowej www.mimi-hamburg.de. Jeżeli masz kłopot z dziećmi i nie wiesz, jak sobie poradzić z tym problemem, jeśli czujesz się werbalnie zagrożony albo padłeś ofiarą przemocy fizycznej lub psychicznej, nie możesz poradzić sobie ze swoją niepewnością i lękiem, jeśli masz pytania w sprawach azylowych, zwróć się do nas. Życzymy Wam wiele cierpliwości i siły przetrwania tej trudnej obecnie sytuacji. Uważajcie na siebie i współobywateli. Pomagajmy sobie nawzajem. Dziękuję Państwu bardzo.